O, Enderman.
Słuchajcie, Enderman się na mnie wkurzył.
Alienku, dołączysz się do nas?
Mogę, wiesz, ja jestem hen, hen daleko gdzieś pod ziemią, ale z chęcią bym się do was wybrał. Mam wciul żelaza, którego wam nie dam.
Ja chciałbym ci... Mogę mu się pochwalić, czy nie?
Nie!
Pochwalaj się.
Albo pochwal, albo dobra, no dobrze,
Dobra,
Alienku,
dobrze.
Alien, mamy 4 diaksy.
powiemy tak, czekaj. Mamy 4...
Ale nie zdać wszystkiego.
Ostro.
Trzymaj go w napięciu.
Ale Alien jest z nami przecież.
No właśnie.
Ale nie, trzymaj mnie w napięciu.
Ale i tak go trzymaj w napięciu.
<laughs> O Boże.
Enderman! Mandzio!
Co?
Co tam się dzieje?
Mamy 6 spawnerów w sumie, 2, jeden zombiaków, jeden pająków i dwa małych pająków. I jeszcze jeden czegoś.
Totalny hardcore.
To zdrowo, zdrowo, chłopcy. W ogóle przywitajcie się z moim live'em, nie?
Chłopie.
A, dzień dobry.
Cześć. O Boże, live.
Yo, yo.
Przywitajcie się z moim live'em, nie? Twoja star, nie? Stejki, nie?
Mandzio, ja się regeneruję, nawet mnie nie śmiej bić.
Siłka, nie?
Nie! Aha. <laughs> Okej.
Remek?
Nie, proszę. Nie.
<laughs> Jak uciekł, jak uciekł, jak uciekł.
Jezus, zdążyłem uciec.
Ej, może ja tą Posłuchajcie, może ja tą lawę tutaj zasypię, co?
Gravel, widziałem w twojej ręce.
Bo <laughs> zasypię.
Wiecie, co ja proponuję? Chodźmy stąd, cholera jasna, wróćmy się tam, gdzie się nam przytopiało żelazo.
Dobra, tam, ej, te drzewko, no właśnie, gdzie to w ogóle było, bo ja nie wiem.
Właśnie, gdzie to było?
Ja piskam.
Czemu SKKF do nas przychodzi?
Przepraszam, kto ma głos jak Delty?
Ty masz głos jak Delty. No,
LOL!
Ej,
za wysoko, ale
Lol.
czemu cię bije?
blisko.
Ale prawie Delty.
Welcome, guys!
Ja myślałem, że Delty przyszedł.
Kto? Mam na nagraniu, jak pacnąłem tego. Jak pacnąłem SKKF-a mieczem, a Multi go zepchnął.
Ja nie zepchnąłem, ani razu go nie walnąłem.
No, Multi go zepchnął. Okej, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek Kwadratowej Masakry... Ojeju, co tutaj magister buduje? Że tak powiem, <laughs> z sezonu czwartego nazwę sobie to Kwadratowa Masakra 4 po prostu. To byłoby na tyle. Masakra sobie powoli tutaj powstaje, jako że magister wspiera akcję, nie potrzebuje spać, wolę grać w Minecrafta, pewnie jutro to on będzie miał wybudowaną tutaj fortecę i 5 ekspiarek. Jednakże ode mnie to byłoby na tyle, jeżeli chodzi z tego odcinka. Wiem, że troszeczkę to były takie urwane fragmenty tego wszystkiego, no ale wydaje mi się, że tak było najlepiej, ponieważ sobie weszliśmy na otwarcie tej kwadratowej, pograliśmy sobie te 2 godziny, no i wybrałem właśnie najlepsze momenty z tego wszystkiego, czyli ten początek głównie. Jak widzę, tutaj każdy się powoli zaczyna rozbudowywać, gdzieś tam jest spawn dalej, tam gdzieś SKKF się ma i tak dalej. To pewnie widzieliście u niego na live albo na filmiku. No i ogólnie to byłoby na tyle, zatem piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie więcej odcinków z Kwadratowej Masakry, takich już przygotowanych i tak dalej.
Kiedyś nagrałem, kurde, 30 chyba odcinków z drugiego sezonu. Być może teraz, jeżeli będę miał pomysły, będzie co nagrywać i tak dalej, to będzie również tyle tych odcinków z Kwadratowej Masakry z sezonu czwartego, bo w zasadzie to jest połączenie sezonu pierwszego i drugiego, co zresztą mogliście zauważyć, nie tłumaczyłem tego na samym początku, ponieważ wydawało mi się, że każdy na live i tak dalej to ma, ale chyba w filmiku coś o tym wspominaliśmy. Jeżeli tak, to wiecie, jeżeli nie, to jest ogólnie to połączenie pierwszego i drugiego sezonu, czyli pierwszy, czyli można zwiedzać całą mapę, ale drugi budować można się tylko w centrum. No i ogólnie, jakby nie patrzeć, kiedyś potrafiłem, skoro kiedyś potrafiłem nagrać tyle filmików z tej kwadratowej, wam się one spodobały.